Ja chyba przełączę się na jedno. No, boksujemy na tym.
Ja jadę teraz szybkie, ale... Szybkie, ale zachowawcze, tak od razu odpowiadam, bo nie wiem, czy tu da się pojechać szybkie, niezachowawcze. O kurcze.
No ja to trzeba cisnąć na Monako. Co, mój lap?
Nie. Zaczęło mnie ślizgać na DRS-ie w tamtej sekcji, wiesz w której.
No ten. Właśnie tu zaraz trzeba uważać podczas kwalifikacji. Już paliwa nie mam, więc box, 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 box.
Siema.
Witam.
To taki Vettel pierwsze miejsce.
A to tak.
Minuta 14,1.
Dzięki. Wyświetlacz chciałem. Minimapa. O, dziękuję, bo tu na Monako ta pełna mapa się nie nadaje do niczego. Znaczy wiesz, to jeszcze, bo ja to robiłem. No widzisz, mam plus 10 do tyłu.
Rorcik też ma. Rorcik ma i David ma. 10 pozycji.
I Barnold też ma. Dobra, to nie jest tak źle. Nie będę startować wcale ostatni.
Aha, gra mi dała zużyta, nie no spoko, no zobaczymy. Zobacz, jak mi będzie stan opon.
No bo dała ci z kwali.
A tak? Dostałem debot.
Bezpardonowo wchodzę.
Kurwa, nic nie zyskałem. A może lordzik, lordzik, lordzik? Lordzik jestem cały czas. Fuck, po skrzydle. Znaczy mam skrzydło, tylko nie mam lotki. Bo lokator że zarąbał, czaisz? Będę miał wymieniać skrzydło, co tu się dzieje?
No co tu się dzieje?
On cię do ściany, ma to nagrane.
He pushed me to the wall.
Ło, tak, mam to nagrane. Kurwa, skrzydła nie mam.
Ja nie mam lotki kawałka.
Trzeba co robić? Podcinać czy co? Bo ja nie wiem. Znaczy, szkoda, że tu nie ma opcji.
He straight to my line.
Szkoda, że tu nie ma opcji. Nie wymieniaj skrzydła, wiesz?
No.
Gdyby to było, to bym tego skrzydła nie wymieniał.
Ale skrzydło wymieniałem szybko. 5 sekund trwa.
O, ale tu Mike pachołek ściął. Lotki też nie ma kawałka. Uważaj na lotkę, Majka.
Widać?
No. You brake tested me.
E3.
Karę za to mam! Jeszcze mam drive-thru!
Czy jeszcze to jak ja Walencji, no. A za co masz?
Za to, że gość mnie zbrake testował, bo zjeżdżał do boksu. Safety car. Się w zakręcie nie zmieściłem. Dobra, boczkiem! Ledwie się zmieściłem w alei.
Dlaczego on ścina tak te zakręty?
Dawaj, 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 dawaj. No kurde, mol. Proszę cię, no.
Ale to auto...
Come on, move.
To auto w niektórych zakrętach bez tej lotki... No nie prowadzi się. Wiesz, o co mi chodzi?
Bez której jesteś?
Bez lewej.
Jak kara!
Co, drugą karę masz?
Przekroczenie linii wyjazdu z alei serwisowej.
Drive tu masz?
Tak. Mam kolejne drive-thru. Come on me.
Dużo szybszy jestem od Kawusa. Tak nie ma w ogóle tempa.
Claudel?
Tak. Już do niego podjechałem.
Jak do boksu mnie ściągają teraz? Come on, chłopaki. Proszę was. Jak ja drive-thru odbywałem. A dobra, to mam pit in, penalty, pit in.
Claudio ma wyższe skrzydło ode mnie, to jest moja szansa.
Czyste okrążenie. Zobaczę na linię.
Idealnie. Myślę.
Wyjechałem na pół i... Nie, dobra, ta gra jest zrąbana.
No chłopie, no jak ty ścinasz to.
Jestem dziewiąty, jedzie nas 10. Tyle słagu będzie koło mnie.
Oj, lock up, lock up, lock up.
Okej, postaram się przeciągnąć te opony do samego końca. Na szybszej mieszance teraz postaram się cisnąć, w sensie... Staram się zrobić, co potrafię. I do what I can.
No, nie, Claudio się raczej nie wybombi tak jak ja, to jest niewykonalne. Ja takiego lock-upsona zasadziłem.
Może się wybombić, może gdzieś go śliznąć, nie wiadomo.
Tak. Jak... Nie, wątpię.
Jest Monako.
Wątpię, wątpię.
No.
No to ty nie powiesz! Wcale w ogóle nie zrobiłem lock-upa do Sandebot. Wcale w ogóle. Lordzik już do mnie. Dajcie mi za to karę tylko, no. Proszę, Klaudiu, zrób coś.
Nie, proszę was.
Sorry. Chciałem zjechać na wewnętrzny, dobra, sorry. Jakby udaję, że robię dive bomba, ale odpuszczam, bo to jest...
Nie, z Monako mi totalnie nie idzie. Weź się pozbieraj po takim czymś psychicznie jeszcze. Depnę to jest wykonalne.
Przed tobą kierowca z Lotusa.
O, WeBbster walczy z Wołaku. Lol.
Gdyby była opcja zamknij mordę inżynier, bo był uchachany. 10 sekund do Cloudla.
Bolid za nami ma nieznacznie uszkodzone przednie skrzydło.
O.
Uszkodzone przednie skrzydło.
Porzucało mnie po bokach i dziękuję bardzo. P10 ten wyścig.
Twoje przednie skrzydła do boksu.
Muszę do niego dojechać, człowieku.
Uważaj na pachołek.
Co, odrodził się?
Nie, on tam leży w bardzo niebezpiecznym miejscu.
Okej, osiągasz dobre czasy, utrzymujesz tempo wyścigu.
Dyskwalifikację dostałem.
Co?
Wypadliśmy z wyścigu, pokazano ci czarną flagę. Dla nas to już koniec wyścigu. Bezpiecznie zaparkuj i wyłącz silnik.
Spokojnie, już 10 okrążeń temu zaparkowałem.
To jest... Nie, McLareny!
Wymieniłem wszystkie ringi, tylko nie ten.
<laughs>
Mercedesy z ostatniego startują pola.
Nie, HRT!
W sensie...
Spodziewamy się, że zajmiesz dziś miejsce ósme lub wyższe.
Ja się potnę!
Tu, Dark Owen, MKX, dobra, tu.
Uda ci się wywalczyć.
A nie, nie ma co włączać. Ładnie zajechana droga. No tak. Rozwij mnie, chłopie. Oj.
Tak, dziękuję. Oil dostanę strzała w tył. We must overtake him, we must overtake him, because he is too slow.
Ślizło mnie, sorry. P11, nieważne.
Ale go w brąbol. Jest tak, wrąb się jeszcze bardziej. Trzeba Brąbola wyprzedzić. O Jezu, jak mnie zarzuciło. O, ale mi odjechał!
Nie płacz jak Hamilton na opony.
Ja chyba będę podcinał w tym wyścigu.
No to się ktoś podciął. David wyspinowany.
Oj.
Szykana, fuck.
Świetnie. I karę za to cholercia, no.
Zostałeś ukarany przejazdem przez boksy za notoryczne ścinanie zakrętów. Wjedź na pas serwisowy w przeciągu 3 okrążeń.
Nie! I poleciałem. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę.
Spadłeś na 10.
I drive, który dostałem, no kurczę, no, za ten ścięcie zakrętu Little.
Drugim zielona flaga. Normalne warunki do jazdy. Mimo to miej oczy otwarte. Twoje przednie skrzydła lekko się uszkodziły.
Słychać mnie?
Przerywaj jazdę, jeśli nie sprawiają ci kłopotów.
Tak! Przez brata się, kurde, rozbiłem. Pierdzielone. No jeszcze dyskwalifikację dostałem!
Wypadliśmy z wyścigu. Pokazano ci czarną flagę.
Super! Drugi wyścig z rzędu. Bo delikatnie ściąłem jadąc 2 na godzinę. Mam to gdzieś.
Spokojnie, Hockenheim będzie nasze.
Monako.
Hockenheim będzie nasze.
Nice work, mate. Mimo tego, że 10 pól do tyłu dostałeś,
Dla nas to już koniec wyścigu. Bezpiecznie zaparkuj i wyłącz silnik.
to i tak dobrze. Bardzo dobrze. Ja z jednym punktem chyba, albo z 0 punktami wywożę z Monako, ale trudno. Zdarzają się i takie weekendy.
18, 25, 18, 25, czyli taką samą ilość.
No ja wiem, że zrąbałeś. No zrąbałem. No ja zrąbałem. Ja zrąbałem. Ja.
Czyli taką samą ilość jak Claudel wywożę?
Idź sobie. Nie, nie chcę cię tutaj. Idź, ty też idź.
Czekaj, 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 czekaj.
On nie chce.